Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Skibidi Toilet z...
Szymonem!
No, Szybki Sonic, no i Tail 098. Subujcie kanał i 3...
No właśnie! Chodź szybko!
Oh my god, tu Skibidi... Co to jest? Dobra, siema widzowie, ale no... Co to za Among Us tu? Oh my god! Skibidi... Czekaj na mnie, stary! Oh my god, ja jest... To jest G-Man Toilet! Uciekaj! Aha. Oh my god, jak się zlagowałem ze Skibidi Toiletem. Patrz! Patrz! Szymon! Szymon! Dobra, nie chcę chyba uciekać. Uciekać! Do toilety, zostaw mnie! G-Man Toilet mnie goni! Uciekać! Nóż! Ciach, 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 ciach! Zabiłem Skibidi Toileta. On żyje? Nie da się zabić Skibidi.
Ja mam stoczka.
Dobra, to jest zbyt Skibidi. Znalazłem mieczyk jakiś.
Jestem w Backroomsach!
Zmieniłeś grę?
Nie! Zostanie to samo!
Tak?
No ale mam backroomsy! Zobacz!
Idę do backroomsów.
Ja już nie chcę.
Czekaj, ty poszłeś tą drabiną na górę?
No.
I do tych wentów?
Nie! Zobacz! Nie? O nie! Dobra, dobra, nie!
Dobra! Tej, uciekamy!
Tutaj są backroomsy!
Oh my god! Dobra, ja idę za...
O dobra!
O, dobra, ja... Czekaj! Dobra.
Muszę od nowa znaleźć te bronie, które miałem.
Powiedz, gdzie one są. Idę za tobą! Poszłeś do wentów?
Nie.
Gdzie ty poszłeś? Co to jest? Nie, Skibidi Toilet jest jakiś! Uciekać!
Ej, zabrałeś mi!
Brawo tu.
Oh my god! Dobra, zatrzymam trochę tego Skibidi.
Ja jestem do backroomsów.
Skibidi... Nie, ja za kimś innym poszłem! Dobra, rozdzielmy się na chwilkę. Otwieraj, stary! Oh my god, ile Skibidi toiletów! Oh my god! Skibidi bom bom bom, yes, yes, skibidi bom bom bip bip. Dobra, Skibidi toilet normalny mnie goni na szczęście, a nie G-Man. Ale fajnie. Uciekać, stary! Gdzie w ogóle jestem? Uciekam! Jestem w backroomsach! Gdzie ja jestem? Jestem u G-Mana toilet! Uciekać! Nie! To naprawdę G-Man i zginęłem. Najgorzej. Dobra, te Skibidi toilety mi się nie podobają.
Aha, jakoś powróciłem i do backroomsów czekam.
Sonic! Ej, zamknął mi drzwi. Tu nie ma G-Mana. Jedziemy sobie. Jak wam się podoba ten odcinek, to subujcie, widzowie, bo jadę windą. Na górę. Na górę.
Windą!
No,
Ale ja na ciebie czekałem! W backroomsach.
Stary, a backroomsy są duże, tak?
Nie.
Czekaj, zamienię się w tego Sonika. O, mi się on podoba. On zasuwa nawet. Uuu, a nawet szybciej może. Dobra. Szkoda, że tu nie gra teraz z nami Borys i Mikołaj. Jestem przy jakiś UFO. Nie, Skibidi Toilet!
O nie, to backroomsy jest to! Zobacz!
Uciekaj! Jestem w wentach.
Ja też jestem.
No gdzie ty poszłeś?
O, klucz do uciekania!
Gdzie ty poszłeś, stary?
Mogę uciec stąd.
Dobra, uciekamy razem.
To nie wiem. To jest chyba.
Przejdziemy na pierwszym odcinku tą grę.
Nie wiem, bo to
Dobra. Skibidi, otwieraj! Co tu się dzieje? Dobra. To jest przeklęte, ale ja stoję na spawnie. To idziesz do mnie? Idziesz do mnie, czy stary nie?
Dobra, idę.
Na spawnie. Co to jest? Jaką wysoko skacze w ogóle? Nie no, oni tu tak śpiewają te Skibidi Bomb. Dobra. Powiedz mi kod!
Nie, ja już zginąłem.
Jestem przy wejściu exit! Ale... Dobra, to ty?
Ja uciekam tam portalu.
Jestem tym Soniciem! Idź tam, gdzie wpisuje się hasło. Ledwo żyjemy, widzowie, ledwo.
Muszę się poleczyć. Okej?
I mam do ciebie wrócić?
Dobra, wrócę.
Dobra, to ty czekaj tam. O, oni mnie zabili. Ale przynajmniej szybciej wrócę do ciebie. To ty jesteś stary? Siemka. Czemu ty tak zasuwasz? Chodź! Idziemy. I ja już jestem uleczony. No stary, bo ja już dawno grałem. I nie zginąłem w tym jeszcze czasie.
I tak jeszcze nie zginąłem.
No weź, już masz i tak dużo życia, idziemy.
Dobra, chodź tędy.
Ale, no to jak to otworzysz? Stary, idziemy. Ale to nie ja, bo ja zginęłem. Co? Dobra, uciekam, jestem za tobą! Szybko! Skibidi Toilet nas goni! Uciekamy!
Zginąłeś?
Zginąłem przez ciebie. I idę tam.
Tak. Okej, ja też.
Oh my god, skibidi toilet! Drogi, zdejmij się. Idę za tobą. Proszę! Uciekamy!
No tak! Ja szybko uciekam.
Ja też szybko.
Ciekawe, co jest na górze.
No właśnie.
Ej, czemu jest taka mgła?
Wygraliśmy, więc chyba robimy imprę.
Co tutaj się stało?
Do wojskowych, yeah, bro!
Co tutaj się stało?
Oh my god, co tu się stało?
No właśnie nie wiem. Ale te kulki są trochę fajne. Ej, one się rozmnażają!
Okej. Stary, ja idę do helikoptera.
Dobra, lecimy.
Chodzimy. Siema.
Szkoda, że nie mamy
Airport. Idziemy do Airport.
Dobra, sprawdzę tamten kod.
Czekaj. Ej, mogę spróbować na twojej głowie tam wejść?
Nie. Dobra.
Czekaj. No. 4. 4. Czekaj, ja próbuję wejść. Weź się bardziej przysuń do tej ściany.
Nie, to ja wchodzę na tobie.
Dobra, wejdź. Czekaj. No dobra, wchodź na mojej głowie.
Pójdź do tych kratków.
Jak do tych kratków?
No tak.
Tutaj mam iść?
No. Nie da się.
No ja nie mogę, muszę.
No to tu, tu, tu.
Tutaj?
No to tu.
No wchodzisz!
No wchodzę, tylko odwróć trochę.
Dobra, idziemy. Chodź, idziemy szukać. Bo ty... Ej, autka! Ej. Mogę kierować autkiem? Nie, czekaj. Ole fajowsko, stary.
A ty lepiej sprawdzaj, gdzie, co i jak. Czemu ten gość ma spalony łeb?
No nie wiem. No i nie...
Palę się, a to mnie nie boli. Zobacz.
Nie wiem, stary.
Ale beza. O, chcę się przebrać, a nie pozwalają mi.
Ja chodzę, próbuję czymś... No stary, ja w ogóle nie mogę A może ty mogę sobie podjechać? Nie. Co ty tam odwalasz?
Tak, chcę pistolet.
Chcesz pistolet?
No tak,
Gdzie ty w ogóle jesteś? A dobra, widzę cię, siemka. Co my mamy tu? Siemalo.
nie wiem.
Palę się i mi nic się też nie dzieje.
Zaczekaj, ja tutaj zrobię.
Dobra, ja idę do budynków.
A ja wchodzę na dach. Na którym...
Czekaj, bo my musimy sprawdzić, czy... Bo może jakiś kodzik będzie w jakimś budynku.
Dobra, ja idę do...
Więc ja wchodzę do domów na dół, a ty wyjdź do domów na górę, okej? Dobra, tu nic nie ma. Admin? Jaki znów admin, no?
U mnie jest tylko jakiś dywanik. Wiesz?
U mnie nic nie ma. Ja nic nie widzę. Idę i nic. Dobra, zasuwamy, zasuwamy. Widzę cię, stary.
A cię też.
Dobra.
Wbiegamy w siebie. <laughs>
Siemka. Dobra. Co my mamy tu zrobić? Ej, czekaj. Czekaj, ja wiem. Teraz wyjdź na mnie, bo tu nie ma tych napisów. Albo czekaj, ja na ciebie wejdę teraz.
Nie.
Tak!
Bo ty jeszcze beze mnie dostaniesz.
Aha. Ale ty potem... Dobra, wejdź na mnie.
Zobacz, jestem na dachu, elo.
Elo 320. Co ty tu odwalasz? Jeee. Siemka, ja też jestem. Elo. Ej, dobra, chodź, idziemy.
Idę do ciebie.
Czekaj, skaczemy w tym samym czasie i ty idziesz tam, okej? Dobra, wchodź na łeb.
3, 2, 1.
I pu. No.
2, 3, 2, 0.
Ej, prawie weszłem. Nie no, kończymy tak odcinek, co nie?
No dobra.
Dobra.
O, mogę mieć mieczyk!
Ja nic nie mam. Oh my god, to już kończymy odcinek chyba, nie?
No to po.
Dobra, subujcie kanał, pozdrawiam Borysa i Mikołaja!